Eluwa ekipa w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów na tym kanale. Dzisiaj niestety nie ma ze mną Neurachta, ponieważ śpi już, ale dzisiaj jest ze mną Yoshi, gdzie...
I dzień dobry, cześć!
który wjeżdża tutaj na białym koniu i słuchajcie, to się dobrze składa, że wjeżdża tutaj na białym koniu, dlatego że poprzedni odcinek właśnie wygrał mit z koniem, czyli że szkielet koniowy...
O!
Co?
<laughs>
Szkieletem koń może po prostu e, chodzić po dnie oceanu.
Ej, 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 ale zostaw tego konia, nie chcę, żeby on był szkieletem.
Ale mówię o szkielecie, stary. No ale oczywiście pamiętajcie, żeby zagłosować na końcu odcinka wasz ulubiony mit.
A, dobra.
A tymczasem, słuchajcie, zostawcie także łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz kanał Reakcja, który właśnie tutaj prowadzę razem z Yoshim. No i przypominamy o najnowszej zasadzie, że za każde dziesięć tysięcy łapek jest jeden dodatkowy mit w kolejnym odcinku. Teraz dobiliśmy piętnaście, więc będzie dodatkowy jeden micik. E, no więc e, wbijajcie koniecznie, może dwadzieścia nam się uda albo cokolwiek. No i co, nie ma co przedłużać, tylko przenieśmy się do pierwszego mitu. Gdy utopisz zombie ze zbroją, zombie zamieni się w utopca i zrzuci zbroję. Okej, więc w tym celu idźmy do naszej topiarki, ale Yoshi, ty się nie top jeszcze.
Ja się nie topię, stary, ja jestem smokiem podwodnym również.
A, no dobra, czyli w takim razie potrzebujemy tutaj zrespić zombiaka w zbroi.
<laughs>
On się powinien w trakcie, co już sprawdziliśmy w poprzednim odcinku, zmienić na topielca, czyli takiego specjalnego zombiaka podwodnego, ale sprawdzimy, czy, tak jak mówi mit, stracił on zbroję w trakcie tej przemiany, więc dajemy sobie, o, ten nawet, patrz jakiś...
Uuu. No. O kurde, jaki...
Ej, bo ja tutaj zombie pigmena dałem! Ale dobra, patrzcie, w ogóle zombie...
I zobaczymy, który prędzej się utopi.
Właśnie, nie no, ale nie, raczej stary nic się nie stanie z zombie pigmenem, jak on to zginie, ale najwyżej dwa mity naraz będziemy sprawdzać, ale dobra.
Dokładnie tak. A mam jeszcze trzeci mit. Słuchajcie, jeśli będzie dwadzieścia pięć tysięcy łapek w górę pod tym filmem, to przycisk lajka będzie inny.
No. Ja. No.
Więc zobaczcie, jak będzie wyglądał.
Lol. To zobaczymy w takim razie, czy tak będzie. Trzeba to sprawdzić oczywiście, sprawdźmy tego mita. O jest, zamienia się, widzisz, tak drga cały stary.
K... O! O kurde, ale trzęsiawki dostaję.
Ale ten z tyłu nic, ale ten, zobaczmy, czy straci on zbroję?
O, uwaga, uwaga.
Obst- jak obstawiasz? Ja myślę, że nie, ale...
Obstawiam, że też nie.
Ale to pielce chyba nie mogą mieć zbroi na sobie, to jest ciekawe. Więc zobaczymy.
Chociaż ja nie widziałem nigdy topielca właśnie.
Patrz jak się...
O!
O lol.
I została mu zbroja, jak się przemienił.
Czyli mit jest w takim razie fałszywy, stary.
Mit jest fałszywy, no.
Popatrz, jest to, jest to pielec tutaj, faktycznie. I, I ma na sobie zbroję i do tego wszystkie te rzeczy. Czyli w takim razie, no, mit musimy obalić. E, no i, i na, z Pigmanem też się nic nie stało szczególnego. Czyli Pigman się za bardzo zmienić nie może, więc my mit obalamy i czas przejść w takim razie do drugiego mitu.
No nie, no nic się nie stało.
Jeżeli leżysz w łóżku i spadnie na ciebie kowadło, to nic ci nie zrobi.
Dobra, stary, już nie chce mi się nagrywać, jest druga w nocy.
Uuu. Yy, no i co z tego, stary?
Nie ściągniesz mnie z tego łóżka, totalnie, stary.
Co? Ja ci nie ściągnę? Czekaj, spróbuję najpierw wodą cię oblać, stary. No tak średnio bym powiedział.
Nie, no nic się nie dzieje akurat, nic się nie dzieje.
E, proszę zabrać to, proszę zabrać tą butelkę stąd. Tak nie działa, to ja, ja już znam na ciebie sposób, słuchaj.
O nie, co ty robisz, stary?
Ja, ja już znam na ciebie sposób, stary, jak cię wyciągnąć z łóżka, patrz.
Co? Ej, no i przecież to...
<laughs> Oj, oj, oj.
Stary, ty rozbijasz w ogóle nad, żelastwo nad sobą rozwalasz.
<laughs>
Ale... Co? Nie no, ale jak dam, a jak dam wyżej, stary?
Twardy łeb.
<laughs> Ja...
Twarda, twarda bania.
Ej, ale co to w ogóle? To jest... Rozumiem wszystkie prawa fizyki, ale to akurat powinno działać normalnie.
<laughs> Oj, oj, oj.
A tym bardziej, że w poprzednim odcinku sprawdzaliśmy, że strzałą normalnie da się oberwać w łóżku, ale że z tego się nie da, no dobra, ale tak cię wyciągnę z łóżka, widzisz?
Oj. A, no ja sobie...
Rozwaliłem ci łóżko i tak to jest. No więc w takim razie mit potwierdzony, więc jak widzicie, kowadło nic nie robi i sto dwie osoby najwyraźniej miały rację, więc w takim razie yy, mit potwierdzony, no i trzeci mit przed nami.
Ładnie.
Gdy zepchniesz konia z wysokości na beton, to umrze, a jak na trawę, to przeżyje. To, co za chwilę zobaczycie, będzie trochę drastyczne, dlatego że, słuchajcie, będziemy zrzucać konia na beton. E, kiedyś była taka piosenka w ogóle, coś tam konie po betonie. Pędzą konie po betonie. E, ale zobaczymy zaraz.
Ja jedynie pamiętam piosenkę Deszcz na betonie, deszcz na betonie, ale...
O, to też, ale konie na betonie też było. Pędzą konie po betonie, chyba coś takiego.
O, pędzą konie po betonie. Dzisiaj będzie bardzo mocno pędził.
No, ale zaraz, słuchajcie, faktycznie będą konie na betonie, więc w takim razie czas przetestować. Najpierw zobaczmy ten beton, czy w ogóle to jest odpowiednia wysokość, żeby on w ogóle zginął, więc, więc może przepchnij.
Uuu.
Ej, nie, stary, bo musisz go przepchnąć bardziej, bo za bardzo nim sterować nie możesz.
O nie. Wow! Dobra, czekaj. Bo...
Yoshi, to ty spadasz na ten beton, przepchnijmy go.
Spokojnie. Panie, panie koniu, panie koniu, proszę...
Ale trzeba, proszę, panie koniu, proszę na beton.
Panie koń, proszę...
Uwaga! Ej, ale to jest chyba za nisko, stary.
O!
Musimy podwyższyć jednak nas wszystko, więc...
Jednak wyżej, no.
Więc dajmy sobie bardzo, bardzo wysoko. No dobra, to sprawdźmy jeszcze raz tutaj wszystko. Popchnijmy go do przodu.
Okej, dawaj, dawaj.
Dobra, może nawet możemy go, o, lekko uderzyć.
I uwaga. U!
I przeżył, mimo że wylądował.
Co przeżył?
Co? Ale jakim cudem? Ale no i tak już mit jest teraz bardzo wątpliwy, dlatego że było z wysokości, a to jest już mega wysokość teraz, co my tutaj mamy, więc dawaj, sprawdźmy jeszcze raz, proszę już, nie, nie żebyśmy życzyli w ogóle śmiercią konia.
No, troszeczkę.
E, ko, o, o, ciągle przeżył, ale rzućmy tamtego może jeszcze. Zobaczmy, czy faktycznie, bo jeśli zadam mu obrażenia...
Dobra.
Nie no, ale jeszcze musimy wyżej, stary, no.
Nie, no one...
A w...
Ja pierniczę.
Albo wiesz co zrobimy? Os- zespełnimy oswojone konie i sprawdzimy normalnie, ile one mają życia, wiesz? Więc porównamy ilość życia po prostu u nich, więc zostawmy z tej samej wysokości.
Dobra.
Okej, więc słuchajcie, zespełnimy sobie w takim razie takiego konia normalnie z siodłem i tak dalej. I jak teraz widać, one mają, słuchajcie, ile tutaj serduszek? Mają trzynaście serduszek z tego co widzę. I sprawdzimy po prostu na obu, jak to będzie wyglądało. Więc co, spadamy sobie w dół po prostu?
Dobra. Z nimi, tak?
No bo nie przepchnijmy je po prostu, żeby też były wiarygodne w miarę wyniki, więc sprawdzimy po prostu, czy jest jakakolwiek różnica, więc ja rzucam mojego konia.
Dobra, uwaga, rzucam swojego.
Okej, mój przeżył normalnie, twój spada na beton i sprawdźmy w takim razie. Ten, mój ma pół serduszka?
I pół serduszka. Tak?
A mój ma trzy i pół, więc faktycznie możemy mit potwierdzić.
Co?
Co prawda koń nie ginie, ale zadaje o wiele więcej obrażeń. Ale sprawdźmy, próba błędu. I sprawdźmy faktycznie, skoro pół serduszka zostało twojemu, to podnieśmy jeszcze platformę o pięć i Sprawdzimy wtedy dostatecznie, co nie?
Dobra.
Dobra, więc lecimy w takim razie z kolejnym razem. E, mój już lat, leci w dół, uwaga, i leci. I zobaczymy, czy twój zginie.
I mój również. Zginął!
Twój zginął, a mojemu zostało ciągle, stary, jedno serduszko. Więc podnieśliśmy teraz tak naprawdę o dziesięć nawet w górę, więc no, mit potwierdzony, ale...
Ja pierniczę. Mit potwierdzony, jak najbardziej.
Ale wysokość i tak jest mega, stary, w ogóle, żeby z koniem tak daleko, ja mogę już przynajmniej wiedzieć, że jak mam zdrowego konia jeszcze jakby w zbroi, to ja mogę z nim skakać, stary, wszędzie praktycznie, więc...
No. Te konie są niezniszczalne praktycznie.
No, mega dużo mają życia. My na pewno byśmy z takiej odległości zginęli, no ale co, w takim razie mit potwierdzamy, no i czas na czwarty mit. Jak nakarmisz brązową grzybową krowę kwiatem i wydoisz miską, da ci podejrzaną potrawkę.
Jak? Co?
Korzystając z mitów poprzednich odcinków, stworzyliśmy brązową e, krowę e, grzybową, którą, a jeśli chcecie zobaczyć poprzednie mity, to oczywiście zajrzyjcie w prawy górny rogu, tam macie playlistę z wszystkimi mitami, albo na końcu odcinka tak, żebyście mieli playlistę dostępną. No i słuchajcie, zrobiliśmy sobie właśnie tą brązową krowę grzybową i czas jej wstęp w takim razie e, kwiatka. O! Ej, stary, to faktycznie działa, patrz.
Co?
Dałem, dałem jej kwiatka i chcę ją teraz... Ej, ale ja nie mogę... Nie mogę jej w ogóle wydoić. I to jest mega dziwne. Ej! Stary, zatykaj, zaczął mnie atakować! O nie, dobra. Ale faktycznie dała mi podejrzaną potrawkę, stary.
Serio?
To jest w ogóle dostępne na kri...
Ja pierniczę.
Ej, nie wiedziałem, że coś takiego istnieje, stary. Próbujemy to zjeść? Dajmy sobie dzień, stary, i spróbujemy naraz to zjeść.
No.
Czekaj, daję gamę mode survival. I dobra, czas, stary, to sprawdzić.
Czekaj.
Czy to, co to nam da?
Dobra, stary, ja już mam w sumie.
Okej, masz tą zupkę. W takim razie czas spróbować.
O, dobra.
Y, musimy trochę się zmęczyć tylko trochę, bo ja mam pełny, pełny głód, więc zaraz się widzimy, jak mi trochę tego głodu spadnie.
No to na zdrowie. O, no ja, ja też. No to chwileczkę.
O, mam już. Ja już mam pół stracałem, straciłem, ty masz już też, czy jeszcze nie?
No mam, mam pół w sumie.
Okej, dobra, to spróbujmy w takim razie, ja piję.
No to zdrówko.
Dało mi słabość tylko na siedem sekund.
Okej, no i też, więc...
Więc no, jakoś niespecjalnie ten, ale patrzcie, można to sobie robić na, na okrągło w sumie i daje wam to trochę jedzonka.
Ale wiesz co, przy, przynajmniej jesteśmy najedzeni. O, i, o, i lisek.
Dokładnie, nie, ale bardzo fajne, ja o tym nie wiedziałem osobiście, więc bardzo fajny mit, mit potwierdzony i serio, nie wiedziałem o takim czymś, że takie coś w Minecrafcie istnieje. No dobra, więc w takim razie czas na piąty mit. Da się włożyć wieśniaka w łódce do wagonika. Ten mit szczerze wydaje mi się mało legitny, stary, ale to było ciekawe, bo słuchajcie, dajmy sobie oczywiście tutaj villagera, on sobie wszedł od razu tutaj do łódki i spróbujmy wepchnąć, oj, od razu nawet ma jakąś już profesję zdobył.
No, trochę tak. Uj. No już, kurde, ten co.
Już jaką ten, dobra, ale spróbujmy wepchnąć, najpierw, stary, zrobimy tak. Okej.
No.
I, i teraz tak, żeby jakoś to go wbić do tego.
To czekaj, to ja będę to pchnął.
Spróbuj z tej strony pchać.
Czekaj, ja pcham, ja pcham wózek, ale coś mi to nie wychodzi, niestety.
Ja spróbuję jeszcze bliżej wepchnąć.
O, aha.
Spróbuj, a nie wiem, jak za bardzo możemy z tym, stary, zrobić, ale o, patrz, może zróbmy coś te-, o, o, co, co?
O! Co? Co? Czekaj.
Co się właśnie stało?
Co jest? LOL!
On siedzi we wszystkim naraz.
Stary, on jeszcze nawet... Co?
Patrz, ej, ale stary, jaki to jest pojazd!
Ale patrz w ogóle, jak to się łatwo...
Jaki to jest pojazd, patrz, nie dość, że po torach możesz jeździć, to jeszcze po wodzie sobie możesz pływać.
Jak się... Ale to jest... Ej, to mi, ten, ten mit mi rozwalił wszystko totalnie teraz. Ej, a da się, a da się sam w ogóle, stary...
Przecież to było tak nielegitne.
Czekaj, patrz, że dajemy tylko to i dajemy teraz tylko i wyłącznie ten wagonik.
No.
Może da się po prostu sam wagonik wepchnąć, stary. Spróbujmy jakoś może w wodę nawet.
Mhm. Znaczy, ja nie chcę nic mówić, ale w ogóle nasz villager to gdzieś dryfuje po trawie, więc...
A nie, to, to za bardzo tak nie może działać, ale... Kurde, to by było fajne, jakby w ogóle samo to się dało wepchnąć jakimś cudem.
No.
Ale nie, to musi... Nie, to nie da się wepchnąć samego tego, ponieważ... A co jakbyśmy zabili teraz villagera, tak szczerze? Weźmy go, zabijmy.
Dobra.
Tylko tak, żebyś nie rozwalił przy okazji... Okej. Okay. I co jak wejdziemy teraz do łódki?
Okej.
No, próbuj gdzieś jechać.
Okay. <gasps> Jest! O nie. Czekaj.
To, no, to jest ciekawe, ale no za bardzo to ci nie daje dużych możliwości.
O!
Chociaż, bo normalnie jeździsz tak samo, stary, tym.
Dobra, stary, czekaj.
Ale co jakbym ci na przykład teraz postawił drogę z tego toru?
Postaw mi tory gdzieś, no.
Bo to może jest taki stary podwójny ten.
No właśnie mówiłem, że to chyba jest po... <gasps> Tak!
Co?
Co? Stary, stawiaj więcej, stawiaj więcej, stawiaj więcej!
Co jest? Stary, przecież...
Zrób mi tor, zrób tor, zrób tor.
No, daję, daję ci w dół teraz.
<gasps> Wow! Ja mogę wiosłować!
Stary, a, a spróbuj, a spróbuj do wody jeszcze wjechać, stary.
Ja mogę wiosłować. Zrób mi tor do wody, zrób mi tor do wody, stary, szybko.
Ja nie wierzę, stary, co to jest za mit? Ej, ej, to jest najlepszy mit chyba jakikolwiek sprawdzałem.
No. Dobra, uwaga.
Nie. Aj, kurde.
Nie, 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 nie. O. O, o.
Nie, topi się, stary.
Topię się.
To się topi.
Ale wiecie, co jest fajne? Usu- usuńmy wodę, czekaj, usuńmy wodę.
Samym wózkiem popatrz, tak na dobrą sprawę nie da się jeździć. Popatrz, widzisz?
No ja wiem.
Patrz. Więc jak, jak korzystamy z tego... Ej, nie, to jest tak sztos rzecz, stary.
Stary, patrz, pokażę ci coś, pokażę ci coś.
Ale teraz na dwóch to za bardzo nie działa, ponieważ to... W...
O, wiosłuj. Widzisz?
A to w drugą stronę!
Tak! Wiosłuj. Patrz, widzisz? Widzisz?
Ale to szybko w miarę jedzie.
No stary, bardzo, jakbyś miał... Patrz, i do wody.
Dobra, tylko problem jest z wodą faktycznie tutaj. Ale plus jest taki, że tym faktycznie można sterować poza. Dobra, już nie, już tak, tak nie mówmy o tym micie, ale mit potwierdzony i do tego znaleźliśmy super zastosowanie tego mitu.
No.
Więc nie no, dla mnie po prostu geniusz. No i czas przejść w takim razie do szóstego mitu, ten oczywiście potwierdzamy.
Totalny kozak.
Możesz zrobić portal do Endu w Netherze. W jednym z poprzednich odcinków dowiedzieliśmy się, że w Endzie nie możemy zrobić portalu do Netheru. Ale tak zastanawiając się, to możemy dojść do wniosku, że Nether jest trochę słabszy niż End. Jakby, e, wiesz, że to tak poziomowo jest tak jakby było najpierw normalny świat, potem, potem Nether i na końcu End. Więc jakby sama logika podpowiada, że z Netheru powinno się dać, dać przejść do Endu, więc sprawdźmy w takim razie, czy to tak faktycznie będzie.
Dokładnie.
Więc ja tutaj robię oczywiście portal i sprawdźmy w takim razie, czy będzie taka możliwość. Uwaga!
Wow! Czyli faktycznie...
Okej.
A sprawdźmy, czy da się przejść.
A sprawdźmy, czy działa. Jest!
Da się przejść, więc w takim razie... O, gdzie nas w ogóle? Ej, to jest stare czarno mega.
O. Ej, tu nic nie ma.
Ej, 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 mega coś... Ej, co? Gdzie nas respiło? To jest jakiś inny end.
Co się stało?
Stary, gdzie nas respiło?
Ej, nie wiem, ale...
Ale... To jest mega dziwne, stary.
O, ja pierniczę.
Ja cię kręcę, ale ej, nie, z tym się nie spotkałem nigdy. Jak mamy się cofnąć?
Ja też.
Gdzie mamy przejść?
Napiszcie w komentarzu, co to może być i dlaczego tak.
Dobra, stary, my musimy chyba zginąć, żeby się przedostać do normalnego świata w ogóle. Ale mega dziwne, aczkolwiek wow, ciekawe naprawdę, więc my zginimy w takim razie, żeby się przedostać do normalnego świata.
O, dostaję.
No i co? Mit w takim razie potwierdzamy, no i ciekawe w sumie. No i w miarę logiczne to było. No, więc potwierdzamy mit numer sześć, no i czas na numer, mit numer siedem.
Dokładnie tak.
Villagerzy mogą spać w nederze. Okej, także w jednym z poprzednich mitów, e, także w jednym z poprzednich odcinków sprawdzaliśmy, że jak się zaśnie na łóżku, to wszystko wybucha. E, więc w takim razie sprawdźmy, jak to będzie z villagerem. Nie wiem za bardzo, jak tutaj to będzie działać, ale ustawmy sobie time set night i czy jego w ogóle, czemu będzie chciał, chciał w ogóle spać? Oj, chyba idzie?
O, za mną podąża. O, idzie. Zasnął.
Może spać i nic nie wybucha, stary.
Może spać.
A spróbuj teraz sobie jeszcze raz ty zasnąć, stary, popatrz.
Nic go nie interesuje.
O, właśnie.
Wow. O kurde.
Więc faktycznie potwierdzono... Nie no, mit potwierdzono, nie ma tutaj przedłużać. Faktycznie to... Oj, zabiłeś stary villagera w ogóle.
Przepraszam, to nie moja wina.
Ale popatrzcie faktycznie, bo wydawało się, że w ogóle... No, bo do tego jest ciekawość, ciekawostką to, stary, że na przykład popatrz, zegar totalnie świruje w nederze, więc nie wiadomo, która jest godzina i tak dalej.
No, to prawda.
A mimo tego villager wie, że jest teraz noc. Mimo tego...
Po prostu jest zmęczony.
Więc mechanika gry najwyraźniej w grze jest po prostu trochę zepsuta. No i jak widzicie, po prostu villager mimo wszystko wie, kiedy jest noc, kiedy nie. Weź już tak nie wybuchaj tutaj, stary, wszystkiego.
Sorry, wiesz co, za bardzo mnie wciągnęły te wybuchające łóżka.
No dobra, ale w takim razie mit potwierdzamy. No i czas na kolejny mit. Jak postawisz dzwon na bloku złota, to będzie inny dźwięk niż na innych blokach. Czas na kolejny mit, czas na kolejny mit.
Ale cichutko, proszę pana.
Yy, dobra, ale w takim razie mamy przygotowane, jak widzicie, normalnie dzwon brzmi tak, posłuchajmy. Yy, bardzo ładnie, teraz czas postawić w takim razie blok złota, więc postaw gdzieś tutaj może przy ścianie, o.
O.
I sprawdźmy w takim razie teraz.
Hmm. Nie, brzmi, brzmi dokładnie tak samo.
Z- brzmi zupełnie tak samo, a spró- no właśnie, też mam takie wrażenie. Ale jest jak postawisz blok na bloku złota, to może na górze? Nie, jest idealnie to samo.
Nie, jest, jest dokładnie tak samo, no.
No nie, no to w takim razie nie ma co tej wiedzy tego, tylko... No, no można się wsłuchać, ale to jest nawet teraz powtórzyłem to jest...
Mit obalony. Co się stało?
Co się stało?
Bo koń się tak zaczął kręcić dziwnie.
Nie wiem, ale w takim razie, no, mit obalamy.
Dobra, nieważne, tak?
Czas na dziewiąty mit. Jeżeli opluje cię lama, a potem wybuchniesz od T N T, to będzie napisane, że lama cię wybuchnęła. Więc przed tobą twój wróg, słuchaj, musisz go uderzyć, bo ona wtedy zacznie w ciebie pluć, więc w takim razie zobaczmy, czy ona...
Czy to...
O, jest. I dobra, uwaga, szybko!
Czy to jest...
Odpalamy T N T, uwaga.
Czy to jest w stu procentach bezpieczne, co robimy w tym momencie?
Yy, to w ogóle nie jest bezpieczne.
O.
Yy, no, co prawda nie napisało w ten sposób, a ciebie wywaliło dodatkowo za latanie.
Wow! Zalatanie, no.
Ale, yy, no, nie, nie było tak napisane, ale na wszelki wypadek sprawdźmy to jeszcze raz, może w trochę szybszym tempie. Wypadek sprawdźmy to jeszcze raz, więc jeszcze raz, uderz lamę. O nie, tylko...
Ech.
Nie tak mocno, teraz ona cię nie ma jak w ogóle opluć. O, czekaj, tylko zrobimy jakieś... Yy, o coś takiego. Yy, może jeszcze... O, jeszcze raz, teraz ją uderz. O, teraz ją uderz. Dawaj, dawaj, tą ba... Okej, uwaga.
Dobra.
Dostałeś? Tak, tak, nawet dwie uderzyły cię, uwaga.
Dostałem.
Jeszcze raz. Jest!
Jest!
Ej, faktycznie! Ale złapaliśmy.
Jest bardzo... No ojej, nie wierzyłem, że to się uda.
Ja! Na po... Czyli dobrze, że sprawdziliśmy drugi raz, bo faktycznie.
No.
I teraz chyba nawet cię uderzyła zaraz przed wybuchem, więc faktycznie.
Tak, właśnie specjalnie dwie uderzyłem tak, żeby, wiesz, uderzyły mnie przed wybuchem.
Tak, więc super. Więc mamy potwierdzenie, że faktycznie lama w takim razie jest terrorystką i wysadziła tutaj Yoshihito, więc najlepiej nie zadzierać z lamą. No i...
I chcieliśmy tylko powiedzieć, że w tym odcinku nie ucierpiała żadna lama, żeby nie było.
Yy, w ogóle nie ucierpiała żadna lama przez wybuch, ale yy, to były... Yy, nieważne, terrorystki były, więc w takim razie no, przejdźmy do dziesiątego mitu, a ten mit jest oczywiście potwierdzony. Jeżeli nazwiesz slima name tagiem na przykład slimek i go zabijesz, mniejsze slimy będą nazywały się tak samo. Okej, w sumie jestem ciekawy tego wszystkiego, więc ja e, weź najpierw postaw może tego, tego e, Anvila i faktycznie nazwijmy to nawet e, jako, tylko nie tak wysoko, stary, bo to sp- o nie, i zniszczyłeś trochę. No, ale w takim razie nazwij może faktycznie name tag e, jako e, slimek, Q, tak jak Szymek, tylko że slimek.
O.
Dobra, to ja w takim razie to zrobię.
No, ja to tak nie potrafię chyba.
Okej, dobra. Lec, lecę slimek Q, dobra, i powstan- musimy teraz jeszcze tylko zrespić ogromnego tutaj slime'a, to dajmy, o, o takiego aż, dobra.
Wow!
I nazwijmy go Slimek, jest faktycznie Slimek.
Ale koks slimek.
I teraz przy zabiciu go, wszystkie jego dzieci powinny nazywać się w takim razie Slimek, więc wystarczy tylko teraz tylko go zabić, ale on jest taki, ale patrz jaki on jest ogromny, stary, dobra.
Ale nie bij go. On jest potężny, uwaga.
No nie, no niestety nie, ale sprawdźmy, nazwijmy jeszcze raz tego i sprawdźmy na nim po prostu. Ale, ale zobaczmy.
Dobra.
O, a, a tego dzieci już są, stary, tak nazwane.
O, no i widzisz.
Więc mega dziwne.
Slimek.
Więc może faktycznie za, za, za dużego go dałem na początku, bo to była niestandardowa wielkość po prostu tego slime'a. No ale jak widzicie, te małe też nazywają się slime'ek, więc wszystko jak najbardziej jest poprawne. Więc no, łatwy sposób, jak chcecie na przykład mieć dużo slime'ów, a, a chcecie wszystkie mieć nazwane, a macie jednego ogromnego, to najlepiej je zabić i wtedy macie więcej.
Nazwisko zostaje.
Okej, więc ten mit potwierdzamy i został nam jedenasty mit, dlatego że tak jak przypominamy, zostawiliście dziesięć tysięcy łapek, po piętnaście tysięcy łapek, a każdy dziesięć tysięcy łapek to jest jeden dodatkowy mit, więc czas na kolejny dodatkowy jedenasty mit.
Gdy zrespisz świnkę w netherze, zamieni się w zombie pigmena. Okej, więc w sumie nigdy nie szedłem jakąś świnią specjalnie do netheru, ale sprawdźmy w takim razie. Jest tylko napisane, że zrespić. E, tutaj pan ciągle nasz villager biega. Stary!
Pewnie już nie.
<laughs> Weź, czemu zabijesz villagerów?
Tyś.
Dawaj tutaj postaw w takim razie ostatniego tutaj ziomala, e, znaczy postaw tę świnkę i zobaczmy, czy ona się zamieni w zombie pigmena, czy nie.
Jestem mega ciekaw. Napiszcie teraz w komentarzu, czy uważacie, że zamieni się w pigmena, czy nie.
No zobaczymy.
No i dobra, macie trzy sekundy.
trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, go.
Eee, może jeszcze chwila.
O nie!
Eee, co?
Do endu skoczyła!
O nie, co ona zrobiła? No nie, musimy to zniszczyć. Dawaj jeszcze raz, stary.
Ja nie mogę.
Ona już tam zostanie na wieki.
Świnka nam uciekła do...
Ona tam zostanie na wieki już, ale dobra, dawaj. Da, dajcie znicz dla tej świnki w komentarzu.
<laughs> O, znicz dla świnki.
Yeah! A, a to był ten end, stary, że tam dookoła nic nie było dokładnie.
A miała już prawie imię. No.
Więc no, raczej się nic nie zmieniło. Najwyżej, jeśli to się zmieni w kolejnym odcinku, to powiemy wam w kolejnym odcinku, bo może do kolejnego odcinka ona się zamieni, tak samo jak ten zombie na przykład tamten.
A czekaj, a może, może trzeba... Dokładnie, więc oglądajcie odcinki, subskrybujcie.
A my tymczasem was żegnamy, przypominamy, że każde dziesięć tysięcy łapek pod filmem to jeden dodatkowy mit, w tym dobiliśmy piętnaście, więc to jest jeden mit dodatkowy, e, więc zostawcie także łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał oraz kanał Reakcja, no i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, zagłosujcie rzeczywiście na najlepszy mit tego odcinka, no i cześć!
Cześć!